Cześć, witajcie. Dzisiaj jestem w innej, nowej stylizacji, dlatego że dzisiaj są moje urodziny i zapraszam Was do wspólnego tańca w rytmie bosanowy, w rytmie urodzin. Słuchajcie, zaczniemy sobie na stojąco, tak jak cały ten tydzień prawdopodobnie będzie wyglądać. Chodzimy sobie w miejscu, słuchamy muzyki, dodajemy sobie ręce, wdech nosem, wydech ustami. I słuchajcie, dodajemy sobie głowę w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo. Patrzę sobie w dół, patrzę sobie w bok, ręce sobie tańczą, stopy na palce i uwaga, same ramiona idą do góry, tak? A noga, kolano robi taki akcent do boku i głowa, tak samo możesz wzrokiem pobawić się, skierować sobie w dół, no, albo na przykład e, przed siebie. Ok, ważne są tu ramiona. Ok, a teraz to, co było, tak, w jedną stronę, w drugą stronę, zwrot do ręki. Pokaż ładną rękę, pokaż palce, rozwiń palce. Całe dłonie są aktywne i baw się tym, i tańcz, i raz, i dwa, i trzy, i cztery. I teraz nasz krok podstawowy, tak żeby iść od biodra i biodro, i biodro, i biodro, i wchodzi, wchodzisz na palce i hop, i hop, i hop, i hop. I uwaga, teraz do boku, do boku na krzyż. Palce stóp, ręce tak samo tańczą, wzrok również może podążyć za naszą stopą i akcent, i akcent, i dwa, i trzy, oddychaj swobodnie, cztery, pięć, sześć, siedem, ok. I jesteśmy w miejscu. Teraz słuchajcie, uruchamiamy nasze ramiona, to co było, tylko teraz robimy sobie tak, że od razu zejdziemy do dołu, czyli od dołu biorę ruch ramion, od dołu biorę ruch łokci i od dołu biorę ruch całych, całych rąk. Tak samo będzie z drugiej strony, będzie od tyłu do dołu. Od tyłu idą łokcie w dół i całe ręce idą w dół. I uwaga, otwieram. I teraz będzie tak, w prawą stronę będziemy szły, tak, ugnij się w kolana, zrób takie plie i otwórz klatkę i tak wygnij się lekko do tyłu.
Tak, żeby klatkę wyeksponować. Teraz diagonal drugą, w drugą stronę, lewa noga i otwórz klatkę, tak? I otwórz. Ok. Teraz uwaga, jeszcze sobie pochodzimy. Tak, i zrobimy sobie jeden krok. Uwaga, i będzie tak na krzyż. I będziemy szły w tym krokiem. Będzie raz, dwa, na palce. Prawa stopa jest na palcach. Trzy, cztery. Lewa też zresztą. I później mm, lewa z przodu, prawa z tyłu. Dwa, trzy, cztery. Takie małe kroczki. I raz, dwa, trzy, cztery i lewa. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok, spróbujemy sobie połączyć, czyli będzie tak i ramiona, i dwa, i trzy, i cztery, i raz, i ręka w diagonale, i dwa, i trzy, i cztery. Teraz ramiona, raz, i łokcie, dwa, i trzy, i ręce. I teraz sobie zrobimy kroczki i raz, dwa, trzy, cztery i raz, dwa, trzy, cztery. I teraz będzie krok hop, podstawowy, dostaw, dostaw i uwaga, prawa stopa diagonal, lewa, prawa, lewa i ręce możesz tak, jak Ci wygodnie, i prawa, i lewa, i uwaga, idziemy do diagonalu i otwieramy klatkę, idziemy do prawego diagonalu i otwieramy klatkę. I jeszcze będzie raz, na koniec dostaw, dwa, na cztery strony świata dostaw, prawa noga w bok, prawa noga w bok i dostaw, i tak samo lewa w bok i dostaw, i biodra pracują w bok i dostaw, w bok i dostaw, w bok i dostaw. Ok, mamy to. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I dziękuję bardzo. Tańczcie, słuchajcie, cieszcie się, bawcie się rytmem, bawcie się muzyką, bądźcie w ruchu, w tańcu, na powietrzu, w słońcu. Pozdrawiam urodzinowo i cieszę się za nasze wspólne poranki. Wszystkiego dobrego i dla mnie, i dla Was. Cześć!